W drugą niedzielę Adwentu słyszymy słowa Ewangelii o działalności Jana Chrzciciela na pustyni judzkiej. Posłuchajmy jej.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu. Prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym.
Tym fragmentem Marek wprowadza Jezusa Chrystusa na scenę historii świata w bardzo szczególny sposób.
Zwróćmy uwagę, że święty Marek rozpoczyna swoją Ewangelię od proroctwa Izajasza.
Podkreśla, abyśmy przygotowali drogę Panu.
Mówi, że idzie za nim ktoś mocniejszy od niego.
Jan chrzcił wodą, on zaś chrzcić będzie Duchem Świętym. A czym jest dobra nowina?
Stwierdzenie dobra nowina pochodzi od greckiego słowa ewangelios, czyli właśnie dobra, szczęśliwa wiadomość, dobra nowina. A jaka jest dobra wiadomość, na którą tak czekają wszyscy ludzie?
Tą radosną wieścią jest Jezus Chrystus, który przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię.
Aby przygotować drogę Panu Jezusowi, Bóg Ojciec posłał Jana Chrzciciela, żeby ten przygotował mu ścieżkę, przygotował mu drogę na jego przyjście. Święty Marek pokazał Jana Chrzciciela jako człowieka niezwykle skromnego, pokazuje go jako tego odzianego w wielbłądzią sierść, przepasany skórzanym pasem i żywiący się najprostszym pożywieniem, jakie mógł znaleźć, czyli szarańczą i miodem leśnym.
Przesłanie Jana Chrzciciela nie ogranicza się do dania świadectwa swojego skromnego życia, ale także wzywa do nawrócenia. Jego słowa poruszają do podjęcia głębokiej przemiany wewnętrznej, która rozpoczyna się przez uznanie i wyznanie własnych grzechów, a więc zaprasza do spowiedzi i nawrócenia.
W tym czasie Adwentu zapraszamy właśnie Ciebie do wejścia w głąb własnego serca. Zrób szczery rachunek sumienia, przygotuj drogę Panu.